Chcecie dowiedzieć się, co jest w środku największej reklamówki z Sephory? Zapraszam Was na odcinek z najbardziej opłacalnym zestawem świątecznym, jaki możecie kupić w tym roku. Może on nam spokojnie posłużyć jako kalendarz adwentowy. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, co jest w tej cudnej walizeczce, zostawcie łapkę w górę, a zapraszam Was do oglądania. Temat wygląda tak, że jest to zestaw produktowy z firmy Estee Lauder. W środku jest serum do twarzy, które regularnie kosztuje 335 zł. Walizeczka kosztuje regularnie 499, ale kupicie ją na pewno taniej. Zostawiam Wam do niej link w opisie. Jest dostępna w Sephorze oraz Douglasie. W Sephorze teraz jest kod na nią 20% albo nawet i 25%. Ja Wam dam znać. Napiszę Wam wszystko w komentarzu. Krótko mówiąc, cena, jaką zapłaciłam za ten zestaw, to 375 zł. Odejmuję od tego cenę serum, czyli 335 zł, więc za resztę produktów, które tutaj się znajdują, wychodzi mi 40 zł. Jest to mega okazja. Słuchajcie, przede wszystkim na prezent, ale też dla Was, jak chcecie zaszaleć. Myślę, że na przykład dla Waszych mam. Też mnie pytacie o propozycje prezentowe, to będzie hicior. A tak naprawdę wartość tych produktów jest gruba ponad tysiaka. Ja w tym filmie pokażę Wam, jak wyglądają te paletki w środku, jakie są kolorki, kolory szminek. O wszystkich kosmetykach Wam opowiem, przeliczę ceny. Zacznę właśnie może od tego najdroższego produktu. Jest to kultowe serum w nowej konsystencji, w nowej formule Advanced Night Repair. Ludzie sobie bardzo chwalą ten produkt, ponieważ skutecznie wspomaga proces naprawy naszej skóry i podobno efekty są już po pierwszym użyciu. Ja dawno tego serum nie miałam, z chęcią sobie wypróbuję. No i mówię, jeżeli jeszcze nie używaliście, a szukacie dobrego serum, no to na pewno jest warte uwagi. Tak jak mówiłam, cena regularna 335 zł. Zobaczmy, jak będzie wyglądała w środku pierwsza paletka, a jeżeli chodzi o opakowanie, na pewno robi wrażenie. Cudnie wygląda, wytłoczona kokardka, paseczki. Paletki są limitowaną edycją, więc w ogóle nie do kupienia oddzielnie, więc jakby tu je przeliczyć, zaraz wymyślę sposób. Jeżeli chodzi o kolorystykę, bo przecież to jest tutaj najważniejsze. Cienie są w bardzo ładnej, neutralnej tonacji, są tutaj też róże, ale myślę, że wielu osobom będą pasowały do makijażu, a róże można też śmiało użyć jako róż do policzków. Naprawdę piękne kolory. Zerknęłam na stronę Estee Lauder, oni mają u siebie paletki, w których mają zaledwie 5 cieni, a tutaj jest ich aż 10. I za tą piąteczkę życzą sobie 250 zł, więc mnożąc można by powiedzieć, że z 500 zł by ta paleta kosztowała, no ale nie przesadzajmy, policzmy ją jako 250. Więc nawet te produkty razem wzięte przekraczają cenę, nawet taką bez promocji i to grubo. Nieźle to się opłaca. Będę Wam pokazywała raz kosmetyk pielęgnacyjny, raz do makijażu. Tutaj kremik. To jest krem pod oczy z tej samej linii co serum. Z takich dobrych, wysokopółkowych firm krem pod oczy jest zdecydowanie bardzo dobry. Ja go stosowałam i słuchajcie, to jest próbka, ale wcale nie taka mała, ponieważ mamy tutaj aż 5 ml. Standardowe opakowanie jest 3 razy większe, ponieważ 15 i za ten kremik pod oczy wychodzi mi 90 zł. Zobaczmy teraz, jaki kolor ma szminka. Zdecydowanie bardzo fajna sprawa, bo ma tutaj lustereczko. Opakowanie szminki jest limitowane, ale środek Znana nam szminka z serii Pure Color Envy. Tak wygląda ona standardowo i cena to 149 zł. Jak widzicie, jest to pełnowymiarowa pojemność, żadna próbka. Numer 184 Knockout Nude. Myślę, że to jest właśnie taki klasyczny nudziak, bardzo ładny, wielu osobom będzie pasował i przede wszystkim fajnie, że nie jest w takim szalonym kolorze, bo będzie nadawała się na co dzień. Zobaczmy sobie wielką buteleczkę Estee Lauder Gentle Eye Makeup Remover. Jest to po prostu płyn micelarny, który nie pozostawia takiej tłustej powłoki. Nadaje się również dla osób, które noszą szkła kontaktowe, więc wiadomo, płyn do demakijażu zawsze potrzebny jest. Bardzo fajnie, że to jest też taka duża, pełnowymiarowa pojemność. Sprawdźmy kolejną paletkę. Razem wzięłam tą z samego dołu, a w środku znajduje się zestaw do konturowania. Na środku mamy róż, bronzer i też fajnie, że nie jest ciemny i rozświetlacz. Porównam je z cieniami i możecie zobaczyć, że naprawdę są sporych rozmiarów, więc tutaj też jest to limitowana edycja, więc powiedzmy, że kosztuje 250 zł paletka. I teraz czas na kremik. Ja w ogóle kiedyś go używałam, Revitalizing Supreme, i to jest na pewno najdroższy krem do twarzy, jaki używałam. Kiedyś go właśnie miałam w dużym opakowaniu. To jest krem przeciwzmarszczkowy. Mamy tutaj w pojemności 7 ml, taka próbeczka, i wychodzi za niego 70 zł. Krem z mechanizmami przeciwutleniającymi oraz przeciwzapalnymi. Ja używałam ten krem na noc, ale kilka razy zdarzyło mi się też pod makijaż i też się dobrze na nim utrzymywał. Teraz makijażowo, czyli tusz do rzęs, duże, pełnowymiarowe opakowanie. Mam otwarte tusze, więc nie chciałabym otwierać, żeby się zeschnął, więc wrzucę tutaj Wam zdjęcie, jaką ma szczoteczkę. Jest taka zwykła, nie silikonowa, więc jeżeli lubicie klasykę, to będzie coś dla Was. Sumptuous Extreme, czyli wydłuża, unosi i rozdziela rzęsy. Oczywiście kolor czarny. Zobaczmy sobie kolejną szmineczkę, 149 zł cena. Jeżeli chodzi o te zestawy, to te, które są najbardziej opłacalne, najszybciej się wyprzedają. No i zdecydowanie promocyjna cena też zachęca. Kolorek czerwony. Na co dzień niektórzy też lubią, ale zdecydowanie na święta idealny. Jeżeli kogoś by interesował kolor, trudny do przeczytania, tutaj macie Persuasive, chyba jakoś tak. Kolejnych produktów pielęgnacyjnych tutaj nie mamy. Po prostu przejdźmy do kolejnej paletki. Mamy tutaj szarości, fiolety, no i troszeczkę błyszczących odcieni. Jeśli mam być szczera, ta poprzednia bardziej przypadła mi do gustu. Uważam, że też jest bardziej uniwersalna, ale ta do takiego wyjściowego makijażu, bardziej wieczorowego, jak najbardziej, również 250 zł ją tak wyliczam. I został nam jeszcze błyszczyk. On jest również w limitowanej edycji w opakowaniu, ale w środku mamy ich klasyczną wersję Pure Color, numer 115 Flash Fire. I została nam jeszcze przepiękna walizeczka, której niestety nie wiem jak przeliczyć, jaka mogłaby być jej cena. Napiszcie mi w komentarzu. Nie wiem, czy to kamera odda, ale ona ma naprawdę taki piękny, welurowy materiał. Czerwona i wygląda naprawdę bardzo elegancko. To jest 12. produkt z tego zestawu. Kto obejrzał do końca, niech napisze koniecznie w komentarzu czerwony. W środku była również taka ulotka. Tu są jakieś inspiracje makijażowe. A tak prezentują się wszystkie produkty koło siebie. Jesteście ciekawi, jaka jest wartość tych wszystkich kosmetyków? Przypominam, zapłaciłam 375 zł, a wartość to 1860 plus taka piękna ta walizeczka, więc powiedzmy, że razem za to wszystko wyszło tutaj 2000. Najbardziej opłacalny zestaw, mówię Wam, nie będzie nic bardziej takiego z marek luksusowych, który aż tak przebije swoją wartość. Tu są kolorki szminek, paletki. Proszę bardzo. Tak jak mówiłam, zostawię Wam pod filmem link do tego zestawu, jak również przeszukam kody rabatowe, te, które obecnie działają, więc wszystko ode mnie znajdziecie w opisie. A z tyłu na mojej kanapie możecie zobaczyć kalendarze adwentowe właśnie z Sephory. Wszystkie już je otworzyłam na moim kanale. Zostawię Wam również w opisie linki do tych filmów. A ja jestem na maksa ciekawa, co myślicie o tym zestawie z kosmetykami. Jeżeli lubicie takie marki z wyższej półki, bądź szukacie jakiegoś eleganckiego pomysłu na prezent, myślę, że nie będzie lepszej okazji. Jest to totalny hicior. Więc tak jak mówiłam, można zamiast 500 zł zapłacić teraz za to 175. Ja sama również z takim kodem rabatowym się skusiłam i zakupiłam. Ja jestem tutaj dla Was łowcą okazji, jak wiecie, ale codziennie otwieram też kalendarze adwentowe na moim kanale. A jeżeli chcecie, żebym otwierała Wam więcej zestawów prezentowych i Wam je recenzowała, koniecznie napiszcie to w komentarzu. Jeśli film Ci się spodobał, poprosiłabym o kciuka w górę, to jest ogromne wsparcie mojego kanału. Was to nic nie kosztuje, ja również z tego nic nie mam, ale zdecydowanie widzę wtedy osoby oglądające ten film. Wiem, że nie każdemu chce się pisać komentarze, rozumiem to, więc chociaż ten kciuk na szybko będzie mi miło i dziękuję za oglądanie, buziaki Wam przesyłam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!